Mmm, pycha, pycha, pycha. O, wy już jesteście, a ja tu sobie kawę popijam i oglądam książkę. Przepraszam Was najmocniej, wy na tu, super, bardzo się cieszę, że jesteście znów. Przepraszam Was za tę kawę, ale to moja ulubiona czynność w ciągu dnia. Bardzo lubię smak kawy i bardzo lubię ten moment, kiedy mogę na chwilę się zatrzymać przy kubku ciepłej, aromatycznej kawy. Swoją drogą, czy zastanawiałeś się kiedyś, czy zastanawiałaś się kiedyś, skąd wiesz, że coś lubisz, a czegoś innego nie lubisz? Właśnie, angażujesz w to emocje. Co to są emocje? Porozmawiajmy o tym dzisiaj na T U S. Zapraszam Cię na T U S Online. Kochani, bardzo ważną rzeczą jest to, żebyście zapamiętali, że każdy z nas może reagować w inny sposób na różne sytuacje. I to jest zupełnie normalne. Ktoś czegoś może się bać, a inna osoba będzie to bardzo lubiła. Ja na przykład bardzo lubię, kiedy odwiedza mnie mój przyjaciel, którego poznaliście ostatnio, czyli kot Psot. E, mój pies niekoniecznie go lubi, a moja kotka Psotka boi się pieska. Co? On ma tu przyjść? Ja się go boję! Przestań, przecież pies jest super! Uwielbiam z nim się bawić. Nie, jak on tu ma przyjść, to ja się chowam do szafy! Przestań, kocie psocie! Uspokój się, nie denerwuj się, przecież ja tu jestem, nie zrobię ci żadnej krzywdy. Pies jest przyjazny. Hej, to co dzisiaj robimy? Nie bój się, kot psot, nic ci się nie stanie. Wiem, że się boisz, to normalne. Każdy z nas się boi różnych rzeczy, ale naprawdę nie masz co się bać psa, on jest przyjazny. No, psot, nie bądź taki, ja jestem fajnym pieskiem, nie atakuję kotów. No dobra, no to co robimy? Iwona? Mm, może pójdziemy do parku. Wow, super, lubimy chodzić do parku. A co będziemy robić w parku? Hmm, może porzucamy sobie kamieniami i patykami. Wow, super! Uwielbiam nosić kamienie i patyki i wnosić go w pysku i przynosić go Iwonie. Pch, Co to za zabawa? Co to za zabawa biegać za jakimś patykiem? Ja pobiegałbym i poszukałbym myszy i kretów. Ble! Beznadziejna zabawa. Co to za zabawa biegać za myszą? Super! Wiesz, jak ona ucieka? Jaki to jest wtedy ekstra adrenalina? Co? Nie, porzucajmy patykami. Pobiegajmy za myszami. Cisza! To może pójdziemy razem na lody. Mm, to ja poproszę mleczny. Tfu! Ja poproszę o smaku kabanosa. Widzicie? Ta sama sytuacja zupełnie inaczej jest odbierana przez różnych ludzi i zwierzęta też, jak się okazuje. Rozumiecie teraz, o co mi chodzi? Ja cieszyłam się z faktu, że mnie odwiedzi pies. Kot psot bał się psa. Dla niego to nie było fajne. Podobnie z zabawą. Rzucanie patyka dla psa było rewelacyjną aktywnością. Kot nie, nie czuł entuzjazmu na, na informację o tym, że będziemy rzucać patykami. Podobnie jak pies nie cieszył się z ganiania za myszkami. Nawet lody. Fajnie, wszyscy się cieszyli z tego, że idą na lody, ale znowu każdy chciał inny smak. Kot chciał mleczny, bo emocje pozytywne mu się kojarzą z mlecznym smakiem. Koty lubią mleczko, śmietankę i wszystko, co związanego z nabiałem, a pies chciał kabanosy. <laughs> Widzicie, jak to jest? Pełno emocji wszędzie, a każdy z nas inaczej odbiera różne sytuacje. Dlatego ważne jest, żebyś to Ty wiedział, co jest dla Ciebie miłe, co jest niemiłe, co Cię wprowadza w radość, a czego się boisz, co lubisz robić, a czego wolisz unikać. Jasne? Tak jak już wspomniałam Ci, to, czy my coś lubimy, czy nie, jest uzależnione w bardzo dużej mierze od tego, jakie emocje nam się z tym wiążą. Jeżeli ja oparzyłam się kiedyś świeczką, to na widok świeczki mogę czuć się zdenerwowana, mogę czuć lęk, mogę czuć niepokój, bo ona mi się kojarzy z tym, czego doświadczyłam, czyli z oparzeniem. I tak samo jest z każdą inną aktywnością, z tym, co my wybieramy, co lubimy robić, co lubimy jeść. Wszystko łączy się z emocjami. Zaproponuję Ci teraz pewną zabawę. Będę mówiła pewne przykłady. Jeżeli zgadzasz się ze mną, podnosisz ręce do góry. Jeżeli nie, opuszczasz. W ten sposób spróbujemy znaleźć u Ciebie pewne schematy, czyli próbujemy dowiedzieć się, co lubisz, a czemu nie, by potem móc sobie o tym porozmawiać, dlaczego akurat tak. Gotowy? Gotowa? No to zaczynamy. Uwaga! Bardzo lubię jeść lody.
Lubię jeździć na rowerze. Uwielbiam jazdę na rolkach. Lubię jeść gorący rosół. Bardzo lubię samotne wycieczki wieczorami po osiedlu. Uwielbiam spędzać czas z moją ciocią. Lubię myć głowę. Uwielbiam pływać. I jak poszło? Słuchajcie, to, co ja lubię, a czego nie, powtarzam, jest związane z emocjami, jakie są, jakie mi towarzyszą przy tych czynnościach. Ja nie lubię pływać, ja nie lubię jeździć na rolkach, bo kiedyś zachłysnęłam się wodą i bardzo się tego przestraszyłam i nie mogę się przełamać. Nie lubię jeździć na rolkach, bo jak kiedyś próbowałam, zdarłam kolana i do tej pory pamiętam, jak mnie to bolało. Tak samo z jedzeniem. Lubię lody, nie mam żadnych nieprzyjemnych skojarzeń z tym faktem. Lubię moją ciocię, nie mam żadnej cioci, która mogłaby być dla mnie niemiła, która by sprawiała, że mam jakieś nieprzyjemne uczucia, jakieś nieprzyjemne doznania, wspomnienia. Dlatego mogę śmiało powiedzieć, że ją lubię. Widzicie, jak tutaj widać, jak te emocje są ważne. Tak naprawdę one są w każdym momencie naszego życia. I one będą się nam przeplatały przez cały nasz żywot, od początku do końca. Dlatego bardzo ważnym jest to, abyś potrafił, abyś potrafiła je rozpoznać u siebie, nazwać, a potem mogła czy mógł nad nimi zapanować. I jeszcze bardzo ważna, bardzo ważna informacja. Nie ma złych emocji. Kochani, każda emocja jest dla nas dobra. Fakt, niektóre są dla nas mało przyjemne, na przykład lęk. Nikt z nas nie lubi się bać. Chociaż są tacy, którzy lubią taki drobny dreszczyk niepokoju i strachu i na przykład oglądają horrory dlatego. Ale nikt z nas nie lubi być zdradzany, pomijany, nie lubi czuć się źle, smutno, nie lubi, kiedy jest rozżalony albo kiedy jest znudzony. Nie jest to dla nas fajne fajne uczucie, tak samo jak uczucie zdrady na przykład, tak? Kiedy ja czuję się zdradzona przez koleżankę, przez męża, no to na pewno nie będzie to dla mnie miłe uczucie, ale nie jest to uczucie złe. Każde uczucie, każda emocja coś nam mówi i pozwala nam działać, słuchajcie. Kiedy ja nie czułabym strachu przed obcym psem, to prawdopodobnie widząc takiego psa, nie zachowywałabym takiej ostrożności, jaką zachowuję teraz. Gdybym ja nie bała się burzy i nie bała się piorunów, to pewnie pomimo trzaskających z nieba piorunów chodziłabym sobie po powietrzu, chowała się pod drzewami i miała głęboko w nosie to całe niebezpieczeństwo. Dlatego emocje są bardzo ważne i nam dużo rzeczy mówią. Nie można przed nimi uciekać, nie można mówić, że są złe, trzeba je rozpoznawać, analizować i działać. Zróbmy teraz kolejne zadanie. Do jego wykonania będziesz potrzebować kartki, będziesz potrzebować kredek i lusterka. I teraz słuchajcie, ja mam tutaj gotowe matryce. Możesz je ode mnie dostać, jeśli napiszesz mi wiadomość, ja Ci je chętnie prześlę. To są matryce, które pochodzą ze strony emocje dziecka kropka p l. Bardzo fajna strona Anikart, polecam Wam. Mam tutaj dziewczynkę, ale jest też dostępny chłopiec. Ale te twarze nie są całkowicie narysowane. Mamy tu tylko włosy, nie mamy w ogóle elementów twarzy. Dlaczego? Mamy sześć różnych buziek. Każda jest podpisana inną emocją. Mamy radość, złość, smutek, lęk, odrazę i spokój. Chciałabym teraz zaproponować Ci ćwiczenie. Wyobraź sobie sytuację, w której czułeś, w której czułaś radość. Czyli sięgnij teraz do, w pamięcią do takiego momentu, kiedy czułeś się naprawdę radosny, radosna. Możesz zamknąć oczy, możesz wygodnie sobie usiąść, oprzeć się, wyobrazić sobie, kiedy ja tak naprawdę czułem się radosna. Mm, może to być mała rzecz, nie musi to być coś wielkiego. Może po prostu czułam radość wczoraj, bo na obiad była moja ulubiona zupa. A może czułam radość dziś rano, bo wstało słońce, a ja zawsze jestem szczęśliwa, kiedy świeci słońce, nie ma deszczu. I teraz wyobraź sobie to, ten moment, ustaw sobie przed sobą lustro i kiedy już wyobrażasz sobie ten moment, kiedy te emocje do Ciebie przychodzą, otwórz oczy i spójrz na siebie w lustrze. Popatrz się na siebie przez chwilę, zwróć uwagę na to, jak układają się Twoje brwi, Twoje oczy, Twoje usta. Yy, czy Kiedy czujesz radość, masz je rozchylone, czy masz je zamknięte, czy pojawia się u Ciebie delikatny uśmiech, czy może taki duży, zębiczny można powiedzieć, czyli że widać w nim zęby, czy oczy się otwierają, czy brwi się unoszą. Zobaczcie, widzicie, jak ruszamy brwiami. I tak postępuj z każdą emocją, czyli z radością. Potem wyobraź sobie moment, kiedy czułeś się złość, kiedy czułaś złość. Co Cię ostatnio zasmuciło, przywołaj w pamięci. Kiedy się bałeś, kiedy się bałaś. Kiedy czułeś odrazę, odraza, czyli coś takiego niefajnego, trochę obrzydzenie. Ja czułam odrazę, kiedy wczoraj tutaj szłam i słuchajcie, na chodniku spotkałam taką rozjechaną dżdżownicę. Prawdopodobnie był deszcz i ona gdzieś tam wyłoniła się i chyba ktoś ją przejechał rowerem, bo był to widok dość nieprzyjemny. Poczułam wtedy odrazę. Nie jest to widok, który dla mnie jest przyjemny, jest taki trochę obrzydliwy, więc mogę powiedzieć, że wtedy poczułam odrazę. I widzicie, nawet jak o tym mówię, to wykrzywia mi się buzia, wiecie? Robi się taki grymas, taki yy. Tak jak spotykamy na przykład w zupę, w zupie muchę albo włosa, robimy yy, mamo, weź tą muchę. To coś właśnie w tym stylu. I kiedy czułam spokój, się zastanawiam. Czyli kiedy było mi dobrze, kiedy czułam się spokojnie, kiedy mogłam się na chwilę zatrzymać, nie myśleć o tym, że za chwilę muszę coś zrobić, być tak po prostu tu i teraz sam ze sobą. I teraz każdy ten moment sobie przywołajcie w pamięci, spójrzcie na siebie w lustrze, jak ta emocja rysuje się na Waszej twarzy i zaznaczcie, uwzględniając brwi, oczy, nos sobie narysujcie i usta. Zawsze te elementy będą zmienne. Dlaczego i w jaki sposób? Za chwilkę Wam pokażę na kolejnej pomocy. Wiadomym jest, że każdy z nas jest inny. Każdy człowiek inaczej reaguje na pewne sytuacje. Coś, co będzie dla jednego powodem do zabawy, do śmiechu, do radości, dla kogoś innego może budzić niepokój, może budzić lęk. E, na przykład, kiedy mama mówi Ci: słuchaj, ubieraj się, jedziemy do fryzjera. Obetniemy włosy, bo zrobimy nową fryzurę, Twoja fryzura już jest no nie do końca fajna, obetniemy włosy, będziesz wyglądać rewelacyjnie. Są osoby, dla których fryzjer jest totalnie neutralny. No jasne, racja, mam długie włosy, trzeba je przyciąć, jedziemy. Są osoby, dla którego fryzjer będzie wręcz ekscytacją. Wow, zrobię sobie irokeza, wow, super! A mogę się obciąć tak jak jakiś piłkarz czy ktoś tam, kolega z klasy. A są osoby, dla których fryzjer może być Nie do końca przyjemny, może się bać fryzjera i wtedy nie mamo, ja nie mam takich długich włosów, ale po co, ale włosy jak się tnie mnie bolą, nie, ja nie chcę, a ta maszynka bzyczy. Widzicie, jedna sytuacja może być odbierana w różny sposób dla wielu osób, tak? Generalnie każda emocja będzie trochę inaczej wyglądała u, u nas, ale są pewne elementy spójne, jeżeli chodzi chociażby o wyraz twarzy. Jeżeli jestem radosna, moje oczka są w naturalnym ułożeniu, podobnie jak brwi. Usta zazwyczaj układają się w lekki uśmiech, mogą się otworzyć, wtedy ta radość będzie większa, wtedy będziemy mówić, że jestem szczęśliwa na przykład, czyli nie tylko uśmiech taki, wiecie, pełniejszy. Jeżeli jestem zła, no to też zwykle objawia się to w ten sposób, że moje oczy robią się troszeczkę mniejsze, brwi mi opadają, zaciskają się, robi się tutaj taka bruzda. Zobaczcie, u mnie to już też widać bardzo mocno. Robi się taka bruzda, natomiast moje usta zaciskają się. Może mi się pojawić tutaj taka fałdka. Widzicie, jak zaciskam usta? No zwykle każdy z nas ma podobnie. Jedni będą to mocniej demonstrowali, u jednych będzie to widoczne bardziej, u innych mniej. Ale zwykle jak każdy z nas, jak się złości, to troszeczkę te brwi do siebie y, tutaj y, łączy, opuszcza je niżej, zaciska sobie jakoś tam te usta. Tak to zwykle wygląda u nas wszystkich, tylko w różnym natężeniu. Jeżeli jestem smutna, no to zwykle oczka stają się takie szkliste. Troszeczkę mogą nam zajść łzami, możemy nawet płakać, pojawić się mogą łzy. Usta też są takie trochę zaciśnięte, ale układają nam się w taką podkówkę w dół. Kąciki nam opadają. Tak, tak się dzieje przy smutku. Słuchajcie, jeżeli jesteśmy zdziwieni, to zwykle brwi idą nam mocno do góry. <gasps> Naprawdę? Oczy robią się duże, a buzia często nam się otwiera ze zdziwienia. Jest nawet takie powiedzenie, otworzył buzię ze zdziwienia, czyli <gasps> no co ty? Widzicie? To się robi tak naturalnie, tak samo jak naturalnie brwi nam uchodzą do góry. Słuchajcie, jeżeli jestem przerażona, to tak podobnie jak ze zdziwieniem, te oczy bardzo, ale wtedy mogę zacząć krzyczeć. <gasps> Nie! Widzicie? Od razu otwiera się buzia, te brwi też nam podchodzą, oczy też się błyszczą, bo to są bardzo silne emocje. I mamy też odrazę, o którą Wam wspomniałam, czyli właśnie taki trochę grymas.
Mm, tak, taki trochę grymas, czyli zobaczcie, yy, widzicie, mnie to się robi coś takiego, no yy, yy, niedobre, widzicie, jak mi się broda marszczy, jakbym miała ze sto trzydzieści osiem lat, a nie mam. I widzicie, tutaj też yy, coś niefajnego, obrzydliwego, takiego, co nam się nie do końca podoba. Więc jak sami widzicie, pewne elementy będą spójne, natomiast sam y, poziom przeżywania tych emocji, intensywność tych emocji, jak i to, jak te emocje całym naszym ciałem będą władać, to jest już indywidualna kwestia. Widzicie, jak wiele różnych emocji jest? Zobaczcie, to wszystko są emocje. Uwaga, tada! Na drugiej stronie też. Wy już trochę ich znacie. Na pewno wiele z nich potraficie rozpoznać u siebie, na swojej buzi, na swoim ciele, ale chciałabym, żebyście sobie je mimo wszystko ćwiczyli, rozpoznawali i mam dla Was na podsumowanie pewną propozycję zabawy na wieczór. Jak już się wykąpiecie, położycie się do łóżeczka, zanim mamusia zacznie Wam czytać Waszą ulubioną książeczkę na dobranoc, pobawcie się w kalambury emocji. Jak? Pokazuję. Uwaga, zadaj mamie pytanie. Mamo, mamo, co ja teraz czuję? Uwaga. Smutek. Radość. O! Zdziwienie. Złość. Zawstydzenie. I tak dalej. A na koniec, co ja czuję, kiedy się widzę z Wami? Euforia! To co, widzimy się za tydzień na TUSie? Zapraszam Cię już dziś na przyszły tydzień na zajęcia z cyklu TUS Online. Mua!